Właśnie w Sopotni Małej jadę na spotkanie ze Stasiem, który jest wokalistą grupy, którą sam założył. Będę nagrywał mu klip do jego singla, który notabene jest singlem promocyjnym płyty i jego pierwszym własnym wykonem. Jedziemy oglądać właśnie miejsce, dokładnie to jeszcze nie wiem, ale zaraz pewnie pokażę. Miejsce, gdzie prawdopodobnie nagramy ujęcia do klipu, a na razie spotykamy się przy OSP w Sopotni Małej.
No. Aha, tu zagrodzili drogę.
No to...
Poczekaj, to się cofnę. Tu się pasą łowce, nie? Ciekawych miejsc na migawki nawet.
Jak znasz? Do pleneru, do klipu, który będziemy nagrywać dla Stanisława Gwizdonia.
Gwiazdonia.
Gwiazdonia. Stasiu to jest lokalny raper z kapeli Eśta. Eśta.
Eśta.
No właśnie. Macie imprezy.
Integracyjne wsi. O,
<laughs> Spotkania integracyjne wsi. Czyli normalnie popijawa.
dokładnie.
Nie ma żadnego, nic tutaj nie gra.
Aha, chodzi ci o takie przebicia przez...
No nawet zawalone chmurami jest dramatyczne. Ono gra, ono jest ładne. A takie niebieskie niebo jest po prostu nudne.
Przebija się to niebieskie, nie? Tylko żeby to było takie, wiesz... Zresztą zrobić tak, co człowiek gdzieś w głowie ma, nie? Bo to czasem ludzie się boją opowiedzieć o czymś, nie? Bo się inny będzie śmiał albo coś, nie? Tak samo jak się moje piosenki tworzyły. Pierwsze się bałem w ogóle cokolwiek pokazać komuś, bo spisałem to wszystko, wiesz, no ale ludzie mówią, kurwa, no, koledzy się wyśmiali. Ty i kurwa piosenki robisz, nie?
Jedziemy teraz ze Stasiem oglądać drugie miejsce plenerowe. Widzieliśmy właśnie ładne przełęcze na Babią Górę, na Pilsko, na Koszarawę. Nawet bardzo fajny widok, którego się nie spodziewałem na Żywiec, takiej małej przełęczy, gdzieś tam od strony, widok od strony Przyłękowa. Ładna jest ta Sopotnia. Będziemy pewnie cały dzień nagrywać. Zresztą Stasiu jest taką osobą pozytywną, która jest najarana na to, co tworzy. Boi się trochę publicznego wykonu, ale to jest fajne. To jest taki moment, który moim zdaniem jego bardzo mocno nakręca do działania i to może przynieść bardzo fajny sukces. Zobaczymy, jak będzie po nagraniu i zobaczymy generalnie, czy moje umiejętności pozwolą na to, żeby ten klip do jego kawałka wyszedł. Piosenka Stasia mówi o ludziach ciężko pracujących, o ludziach, którzy mieli twarde życie i dzięki temu twardemu życiu wzmocnili się, zrobili krok do przodu, przeżyli dzięki ich ciężkiej pracy. My możemy żyć w takiej, a nie w innej Polsce. Bo właśnie komuś się auto zepsuło i chyba będziemy pomagać. Jakiś pan nas zatrzymał. Cofiemy się z pomocą. <clears throat> Planujemy nagrywanie klipu za około 2 tygodnie. Albo za tydzień. Kwestia pogody, bo na razie to jesteśmy po majowym opadzie deszczu, który trwał prawie 3 tygodnie i żadnych rewelacji. Dziś jest pierwszy dzień słonecznego lata. Będzie jak będzie. W górach jeszcze zalega śnieg, ale zaraz przesiadamy się znowu do jeepa i jedziemy dalej. Wyjeżdżamy na kolejną górę, tym razem na miejsce docelowe, gdzie będzie nagrywane, przypuszczam, 80% klipu. Patrz na dół, jak to wygląda. Zajebiste. Tam w środku tego rozwalonego dajemy głównego aktora.
No i na Krzyżowskim Groniu zakończyliśmy nasze oględziny. Będziemy teraz planować, projektować i wymyślać scenariusz do klipu, który będzie powstawał za około 2 tygodnie.
Grupy Góralski Byt.
No właśnie, tego oto pana.
To jest ważne. Pozdrawiam.
Grupa Góralski Byt. Trochę trzęsie, ale to się wytnie. Do zobaczenia, hej!